Witam, tutaj Krawcik oraz...
Ząbcio, cześć.
Jak wiadomo, zbliżają się wakacje, a my pokażemy Wam takie trzy najbardziej prawdopodobne momenty, jakie mogłyby Wam się zdarzyć. Zapraszamy. Przypadek pierwszy. Często zdarza się nam wypływać na stawy, jeziora, ale pomyślcie, co może się dziać pod wodą. Jaka jest głębokość? Co może pływać pod wodą? I właśnie poprzez brak wyobraźni niewinna osoba może po prostu plum zniknąć. I zostanie z niej plum resztki. A więc, droga młodzieży i drogie dzieci, zanim wejdziecie do jakiegokolwiek zbiornika, najpierw sprawdźcie jego głębokość, a następnie jego zawartość.
Okej, sytuacja druga. Dosyć często będziemy przechodzić przez jezdnię, co oczywiście wiąże się z ryzykiem. Na początek patrzymy najpierw w prawo, w lewo, potem znowu w prawo i przechodzimy przez jezdnię. Oczywiście istnieje prawdopodobieństwo, że przejedzie jakiś cwaniak golfem.
Jak jeździsz, baranie?
Mimo takiego zdenerwowania nie możemy zapominać, że jesteśmy na jezdni i że nadal grozi nam niebezpieczeństwo.
What the fuck?
Przypadek numer 3. Może nam się zdarzyć, że wylądujemy na jakiejś ostrzejszej imprezie i wylądujemy rano na chodniku obładowani butelkami. A co to oznacza? No to zobaczycie sami. Sytuacja wygląda tak. Natrzepany w trzy dupy creeper zostawia roztłuczoną butelkę na chodniku. Następnie przechodzący obok emeryt rozcina sobie nogę szyjką od butelki.
O kurwa!
Przewracając się z bólu, rozbija sobie głowę o kant butelki, topiąc się we własnej kałuży krwi. Takich przykładów oczywiście moglibyśmy dać więcej, ale chodzi o to, żebyście przebyli te wakacje na plaży z przyjaciółmi lub rodziną, a nie na stole operacyjnym. Mówił dla Was Krawcik oraz...
Ząbcio, na razie.